Cześć kochani, witamy Was na kanale Drogerii Ekobieca, z tej strony Agata.
I Magda.
E, dzisiejszy odcinek będzie bardzo ciekawy. Mamy Wam do zaprezentowania produkty, e, które są genialne, wspaniałe, sprzedają się u nas doskonale i zarówno my, jak i nasi klienci bardzo je mm, pokochaliśmy. Ale jest na ich temat bardzo cicho w internecie, ogólnie kompletnie się o nich nie mówi, a my nie wiemy, czemu tak jest. Dziś chciałobyśmy to zmienić.
Dokładnie tak. Kosmetyki, o których dzisiaj opowiemy, to totalne hiciory z zakresu pielęgnacji. Mamy dla Was top of the top, czyli pięć produktów, które koniecznie musicie poznać. Zaczynamy!
Zacznijmy od produktu, który śmiało mogę określić mianem najlepszego kremu do stóp i przekonało się o tym mnóstwo naszych klientów. Marka Silcare, która produkuje krem nappa z trzydziestoprocentowym stężeniem mocznika, który, jak wiecie, ma działanie nawilżające, kojące, szczególnie sprawdzi się w przypadku właśnie spierzchniętych stóp czy pękających pięt. Jeśli chodzi o konsystencję, to krem ten ma formułę takiego gęstego balsamu. Jeśli aplikujecie go na stopy, to pamiętajcie, że jedna cieniutka warstwa w zupełności wystarczy.
Warto zaznaczyć, że może być on stosowany nie tylko do stóp, ale także do dłoni. Więc jeżeli Wasze dłonie są popękane, spierzchnięte i przesuszone, potrzebują odżywienia i regeneracji, to jak najbardziej możecie też tak go stosować. Poleciłam ten produkt swojej mamie i po jakimś czasie już cała moja rodzina zaopatruje się w niego regularnie, więc naprawdę sprawdza on się świetnie. Dodatkowo mogę wspomnieć, że super nadaje się dla osób, które pracują na co dzień z silnie drażniącymi środkami.
Dokładnie tak. Ja też poleciłam osobie, która pracuje fizycznie, akurat na magazynie przy pakowaniu i dłonie tej osoby były niesamowicie mocno zniszczone podczas właśnie takiej pracy. No i właśnie, to jest krem jakby przeznaczony do stóp, ale mm, zawiera w swoim składzie wysokie stężenie mocznika. Tak naprawdę ja nawet nie kojarzę takiego kremu do rąk, który ma aż tak wysokie stężenie mocznika, więc po prostu na taką spierzchniętą e, skórę, na zniszczoną skórę, na łokcie i na kolana myślę, że też e, może się sprawdzić.
Mhm. Tak. Mhm.
E, tak więc w ten sposób możecie go e, kremu używać. Zapach też jest bardzo taki świeży i przyjemny, o czym trzeba wspomnieć. No i pojemność. Krem jest bardzo duży i tutaj mamy pojemność aż dwieście pięćdziesiąt mililitrów w niesamowicie niskiej cenie.
I kolejnym z niezmiennych hitów jest syberyjskie czarne mydło Agafii.
O tak. <laughs>
Jest to produkt już kultowy, który doskonale sprawdzi się do oczyszczania zarówno całego ciała, ale także do włosów. Posiada on mocny detergent, dzięki czemu doskonale oczyści Waszą skórę, ale nie pozostawi jej takiej nieprzyjemnie przesuszonej, tylko wręcz nawilżoną.
Mhm. Jeśli chodzi o konsystencję, to jest ona bardzo, bardzo gęsta. Spójrzcie, to jest taka gęsta galaretka.
która właśnie przez swoją formułę, przez tę gęstość jest niesamowicie wydajna. Już odrobina tego produktu pozwoli Wam, właśnie tak jak Magda powiedziała, e, umyć włosy, ciało, a nawet twarz. E, dlatego ten kosmetyk, jak możecie się domyśleć, jest idealną opcją na podróż, ponieważ bierzecie jeden kosmetyk e, i myjecie się cali od stóp do głów.
Dodatkowo warto też wspomnieć, że ma on bardzo neutralny zapach, taki świeży, więc nie tylko umyjecie się nim wy, ale także osoby, z którymi na przykład na te wakacje się wybieracie, czyli fajne będzie też dla mężczyzn, bo pachnie właśnie tak świeżo.
Tak. Mhm.
Dodatkowo chciałabym też zaznaczyć, że ja bardzo lubię używać go do włosów szczególnie, ponieważ ze względu na to, że ma mocniejszy detergent, bardzo fajnie myje skórę głowy, co jest istotne przy przetłuszczającej się skórze i włosach, dzięki czemu są dłużej świeże.
Mhm.
Jednak właśnie ze względu na jego skład polecałabym go stosować około raz w tygodniu, żeby tej skóry głowy nie przesuszyć jednak.
Dokładnie tak, bo tutaj jest właśnie ten mocniejszy detergent i to samo tyczy się mycia twarzy.
Tak.
Myślę, że raz na jakiś czas na taki weekendowy wypad jak najbardziej oczywiście, ale nie robić tego permanentnie.
Mhm.
No niemniej jednak kosmetyk jest naprawdę e, bardzo znany i bardzo lubiany wśród naszych klientów i właśnie jest takim uniseksem.
Tak.
Bardzo często wybierany zarówno przez kobiety, jak i e, przez mężczyzn. E, I tutaj ma mocniejszy detergent, ale skład sam sobie jest naprawdę bardzo dobry.
Tak, i naturalne. I też nie mogłabym nie wspomnieć o fakcie, <laughs> że w każdym z opakowań znajdziecie e, liść, gałązkę, coś roślinnego.
Zaskoczyło Cię to?
Tak, dokładnie.
<laughs>
Tutaj mogę Wam przykładowo pokazać, że naprawdę są tutaj listki. I to nie jest nic złego, tylko utwierdza to nas w przekonaniu, że naprawdę jest to kosmetyk naturalny.
Jeżeli już jesteśmy w klimacie kosmetyków babuszki Agafii, to nie sposób nie wspomnieć o serum na porost włosów z dodatkiem papryczki chili. Jest to kosmetyk, który bardzo pokochaliście, zresztą my również. I myślę, że nim powinny się zainteresować osoby, które mm, zmagają się z problemem wypadających włosów. To jest pierwsza sprawa kluczowa. Druga sprawa, osoby, które chcą poprawić kondycję i stan swoich włosów. Ehm, chcą wyhodować sobie baby hairy, e, chcą sprawić, żeby ich włosy były gęstsze, mocniejsze, zmagają się z zakolami. No to jest jakby całe spektrum, jeśli chodzi o zastosowanie tego produktu. Super, że kosmetyk jest wyposażony w atomizer, bo tutaj o, bez problemu możemy sobie psiknąć. I to jest bardzo precyzyjna forma aplikacji, ponieważ w ogóle jak stosujemy wcierki, rozdzielamy sobie włosy jakby na poszczególne partie, przedziałki i psikamy sobie właśnie na skalp, bezpośrednio na skórę głowy i uwierzcie mi, że taka, em, taka forma aplikacji, takie opakowanie zdecydowanie ułatwia nam sprawę.
Mhm. Na partię.
Co potem robimy? Potem wmasowujemy wcierkę w skórę głowy i nie spłukujemy. Zostawiamy sobie do kolejnego mycia.
I ważna tutaj jest też systematyczność, ponieważ tylko wtedy zauważycie najlepsze efekty działania tego produktu.
Tak.
I już po regularnym stosowaniu przez, myślę, miesiąc, dwa możecie śmiało zauważyć efekty, czyli wzmocnienie włosów, które już są na Waszej głowie, ale właśnie tak jak wspomniałaś wcześniej, porost nowych, tak zwanych baby hair. I ja zauważyłam po stosowaniu tego produktu najwłaśnie, najwięcej właśnie tutaj przy linii włosów, bo tutaj też skupiałam się na wcieraniu, bo to też fajnie wygląda, jakby nie patrzeć, jeżeli włosy rosną właśnie tutaj zagęszczają nam ewentualne zakola, jeżeli z tym jest problem.
Tak, oczywiście. Ja też jakby zmagam się z ubytkami włosów, no niby tylko mężczyźni, ale nie do końca.
Tak.
Właśnie tutaj, w tym miejscu kobiety są w stanie sobie to zakamuflować, ale właśnie wcierki radzą sobie rewelacyjnie z tym problemem. E, ale tutaj też, ym, no nie tylko w swoim imieniu, ale w imieniu mężczyzn muszę się wypowiedzieć, bo bardzo często panowie w ogóle wybierają tę wcierkę na problemy właśnie z wypadaniem włosów i bardzo sobie chwalą.
Mhm. Tak. Tak, dokładnie.
E, więc jeżeli wasz mężczyzna, lub może oglądają nas jacyś panowie, macie właśnie problem z wypadającymi włosami, to warto zainteresować się tym produktem też ze względu na skład, e, ponieważ nie jest to wcierka typowo stricte alkoholowa, że na pierwszym miejscu w składzie mamy alkohol.
Tak.
Ym, takie wcierki nie mówimy, że są złe.
Nie, one są po prostu mocniej działające, ale na początek warto spróbować coś delikatniejszego, zobaczyć, jak wasza skóra głowy reaguje na taki produkt.
Dokładnie, tutaj też mamy papryczkę chili, e, tak więc też czy przy wrażliwych skórach głowy, czy właśnie dla osób początkujących, e, ta wcierka ma genialny skład, cudowne działanie i wielu naszych klientów e, przekonało się o skuteczności tego produktu.
Jeżeli jesteśmy jeszcze w temacie włosów, to chciałabym Wam pokazać hit, czyli ekspresową maskę regenerującą włosy z firmy Cafe Mimi. Jest to produkt pechowy, czyli posiada w swoim składzie wszystkie składniki odżywcze, które są niezbędne do prawidłowego właśnie odżywienia Waszych włosów i do tego, żeby były one w dobrej kondycji, czyli proteiny, emolienty i humektanty. W tej tematyce był już film na naszym kanale, więc odsyłam Was do kart.
Dokładnie tak, a jeżeli chodzi o maseczkę, o jej konsystencję, to jest ona idealna. Maseczka, odżywka, no powiedzmy, że to jest taki produkt pół na pół tak naprawdę, bo jest nie za gęsta, nie za rzadka.
Tak.
Dzięki aminokwasom jedwabiu mamy gwarancję, że nasze włosy są systematycznie odbudowywane. I to, o czym wspomniałaś, Magda, że to jest odżywka pechowa. I to nie jest takie proste znaleźć dobrą odżywkę, która wpisuje się idealnie w równowagę pH, bo część odżywek jest na przykład typowo emolientowych albo typowo proteinowych, takich jest w zasadzie najwięcej na rynku, no i wtedy musicie cyrklować.
Dokładnie. Najwięcej.
A to jest taka odżywka, maska, znów powiem, że to jest odżywko maska, ale tak ją chyba trzeba zakwalifikować, e, która myślę, że sprawdzi się właśnie ze względu na to każdemu typowi włosów.
Tak.
I warto też wspomnieć, że jest ona bardzo szybka w użyciu, ponieważ nakładamy ją na już umyte włosy, pozostawiamy na około minutę, więc naprawdę jest to dość krótki czas i myślę, że każdy znajdzie chwilę, żeby ją użyć w ciągu dnia.
Mhm. A próbowałaś może przetrzymywać ją odrobinę więcej? W jakiś inny sposób ją testować?
Właśnie nie do końca. Używam ją tylko tak właśnie, że na szybko po prostu. Czyli nakładałam, chwilę trzymałam i zmywałam.
Mhm. To ja z kolei staram się przetestować na różne sposoby i troszeczkę tak dłużej, bo nie zawsze słucham się tego, co jest napisane, jeżeli chodzi o maski do włosów.
Mhm.
Jakby słucham bardziej potrzeb swoich włosów niż tego, co jest napisane w sposobie użycia. I w momencie, kiedy moje włosy niestety nie były w najlepszej formie i były takie spuszone, chyba je lekko przeproteinowałam, to ta maska przetrzyma na dłużej, mówię tutaj dwadzieścia minut pod ręcznikiem, skutecznie ujarzmiła te włosy, dociążyła je, ale ich nie obciążyła, co bardzo mi się e, podobało po zastosowaniu tego produktu.
Mhm.
W ogóle wiele osób naprawdę wybiera ten e, kosmetyk jako taką najbardziej uniwersalną odżywkę do codziennego stosowania, e, która idealnie mm, sprawdzi się w codziennej pielęgnacji włosów.
I po użyciu tego produktu zauważyłam, że moje włosy były bardzo miękkie, błyszczące i po prostu wyglądały na zdrowsze. Do tego nie mogłabym też nie wspomnieć o zapachu, ponieważ jest on bardzo przyjemny i też fakt, że jest ona w bardzo ciekawym opakowaniu, czyli jest wygodne, nie jest ciężkie, więc w podróż bardzo fajny produkt i dodatkowo można go wycisnąć, więc możemy użyć go do samego końca.
A, prawda. Mhm. Tak, jest to bardzo ekologiczne rozwiązanie.
Tak.
Właśnie, więc tutaj nie mamy jakiegoś grubego, ciężkiego plastiku. Mamy takie opakowanie, że naprawdę do cna możecie ją wycisnąć. Okej, jak jesteśmy w klimacie włosów, w ogóle jak płynnie przechodzimy dzisiaj z tematu do tematu, to muszę powiedzieć o Revlon uniq one, czyli odżywce bez spłukiwania, e, która myślę, że sprawdziła się niemalże każdemu, e, komu ją poleciłam.
Tak.
Jest to produkt bez spłukiwania, produkt o konsystencji, hmm, jakby to nazwać, o konsystencji takiej kremowej, tak bym ją e, określiła. E, jest to kosmetyk, który sprawdza się rewelacyjnie, jeżeli Wasze włosy są spuszone, e, są nieujarzmione, e, nie wyglądają fajnie, nie wiecie, co z nimi tak naprawdę zrobić i wychodzicie spod prysznica i nawet pomimo zastosowania ulubionej maski czy odżywki, coś jest ciągle z nimi nie tak, są przesuszone na końcach, to wtedy Revlon uniq one przychodzi z pomocą. Co jest bardzo ważne, ja posiadam włosy niskoporowate i te włosy często mają tendencję do klapania, więc uwierzcie mi, że przetestowałam setki olejków, ser i innych wszelakich produktów i większość z nich niestety, ale Powodowała przetłuszczenie moich włosów, jak to moja mama mówi, takie strąki, a tutaj z tym się nie da przegiąć.
Mhm.
Tego produktu naprawdę możecie użyć dużo. Ja na swoje włosy, na swoją długość tego, jak widzicie, daję sobie trzy pompeczki tego produktu.
I jest to też kosmetyk, który polecasz wielu naszym klientkom w sklepie i szczególnie panie, które miały stosowane takie inwazyjne, mocno obciążające włosy zabiegi fryzjerskie, są bardzo zadowolone z tej odżywki, ponieważ po prostu ratuje ich włosy i zyskują one po niej nowe życie.
Tak. Dokładnie tak, po blondach, po farbowanych blondach też bardzo często to się dzieje.
Tak.
I jeszcze co muszę powiedzieć, że jest to doskonała baza. Jeżeli macie na przykład serum, które Wam się nie sprawdziło i na przykład jest ono dla Was za tłuste, ja czasami też wzbogacam sobie tę odżywkę.
Mhm.
To psikam sobie kilka pompek i dodaję sobie na przykład kropelkę e, takiego olejku do włosów i to jest też bardzo fajna mieszanka.
Mhm.
W ogóle ekstra jest do modyfikowania. Naprawdę tylu osobom, e, którym poleciłam ten kosmetyk, sprawdził się naprawdę niemalże każdemu. Ja chyba bym się zapłakała, jakby przestali produkować tę odżywkę. To jest moja ulubiona odżywka do włosów bez spłukiwania. Polecam każdemu na moją odpowiedzialność, na pewno będziecie zadowoleni. I jeszcze jedna sprawa, jak mogłam o tym zapomnieć?
No właśnie.
Zapach! On ma cudowny zapach. Jak byś go określiła w ogóle?
Taki, to mi się kojarzy z takim fryzjerskim, dokładnie.
Fryzjerski.
Jak wychodzicie od fryzjera, macie jakiś zabieg, cokolwiek fryzjer robi na waszych włosach, nałoży jakiś kosmetyk i właśnie tak włosy później pachną.
To jest taki ekskluzywny fryzjer. Zapach to jest ekskluzywny fryzjer i naprawdę pachnie przepięknie. Tam są jeszcze inne wersje w ogóle zapachowe, był chyba Lotus Flower niebieska, ale ta pachnie najładniej.
Tak. Mhm, taka niebieska.
Ta jest ekstra naprawdę, jeśli chodzi o zapach.
Tak, więc jeżeli chcecie uzyskać efekt jak od ekskluzywnego fryzjera, koniecznie kupujcie tą odżywkę.
I mamy to za sobą pięć produktów pielęgnacyjnych z różnych kategorii. I to są naprawdę kosmetyki, o których, e, tak jak widzicie, jest cicho w internecie. W ogóle się o nich nie mówi, w ogóle się o nich nie słyszy. U nas sprzedają się rewelacyjnie. E, same użytkujemy te produkty. Nasi klienci je polecają, chwalą, wracają po nie. A jeśli Wy ich nie znacie, to koniecznie musicie poznać, bo też wybierałyśmy kosmetyki, które są w przyjaznych cenach, więc nie stracicie wiele, jeżeli e, nawet zaryzykujecie, choć myślę, że tutaj żadne ryzyko e, nie ma miejsca, <laughs> nie ma tutaj żadnego ryzyka i po prostu wybierzecie te produkty, są naprawdę świetne mm, i rekomendujemy Wam je.
Nie ma tu.
E, tymczasem żegnamy się z Wami. Jeśli podobał Wam się dzisiejszy odcinek, to łapki w górę. Pamiętajcie o subskrypcji kanału i pamiętajcie o tym, że linki do wszystkich produktów, o których dzisiaj opowiadałyśmy, znajdziecie w opisie. Żegnamy się z Wami i do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!
Hej!